Witam Was, mili słuchacze. Mamy już początek listopada, czyli nie było mnie parę miesięcy. Ale to były dosyć ważne miesiące dla mnie, bo w końcu zająłem się sobą i troszeczkę żem się tak wyautował, jeśli chodzi o te sprawy świadkowe. Dlatego nie nagrywałem, bo po prostu autentycznie nie miałem na to czasu. Zajmowałem się, można powiedzieć, sobą, swoimi sprawami i to było dla mnie najważniejsze. Jednak cały czas myślałem o Was, żeby przynajmniej dać znać, co u mnie i czy w ogóle żyję, jak się mam. No i co mogę powiedzieć? No mam się bardzo dobrze. Życie poza organizacją służy mi, można powiedzieć, wyśmienicie. Można powiedzieć, że z każdym miesiącem gdzieś sobie bardziej uświadamiam to, że naprawdę warto było i można w tym życiu osiągać i pracować nad wieloma rzeczami, które nas uskrzydlają. Ja nigdy nie doświadczyłem tego, będąc świadkiem. Nie doświadczyłem tego, że można coś w życiu osiągać. Gdzieś ta ciągła kontrola nad tym, co robisz, co mówisz, w jaki sposób myślisz, odbierała człowiekowi jakąś taką wolę właśnie pracowania nad sobą, rozwijania się. A teraz praktycznie czuję, że wszystko w tym życiu zależy wyłącznie ode mnie. I wiele, można powiedzieć, postawiłem sobie tak wiele wyzwań, które próbuję realizować. Wydaje mi się, że większość z dużym powodzeniem. Na pewno wiele jeszcze przede mną i to też jest fajne, bo życie jest wtedy naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Przez ostatni czas miałem okazję też poznać bardzo wiele osób, zacieśnić te znajomości, które mam, także Pod tym względem można powiedzieć takim, no, jeśli chodzi o jakieś przyjaźnie, to można powiedzieć, że nie narzekam. <clears throat> Ale nie powiem, no, jeśli chodzi o moją rodzinę, to w zasadzie to się za wiele nie zmieniło. Można powiedzieć, że praktycznie nic. I to jest jeszcze ta część mojego życia, która gdzieś nie daje mi spokoju, bo wiecie, jak to jest, no. Większość rodziny jest koło mnie i póki nie widzę taty, póki nie widzę mamy, póki nie widzę mojej siostry jednej, drugiej, moich braci, to wszystko jest w porządku, ale z chwilą jak się ich widzi albo chwilę czasami z kimś porozmawia, oczywiście to tylko i wyłącznie na tematy neutralne i dla świadków ważne, żeby funkcjonować, no bo oni innych tematów nie mogą zbytnio poruszać. No to wtedy gdzieś wraca gdzieś tak gdzieś wewnętrznie jakiś żal, może nawet i złość na to, co ta organizacja robi z więzami rodzinnymi. No, była nawet taka <clears throat> sytuacja, może z miesiąc temu to było. Jestem na korytarzu u siebie w domu i słyszę, że ktoś przyszedł do moich rodziców i po głosie autentycznie nie poznałem, kto to jest. I <laughs> tak mówię, któż by to mógł przyjść i w ten sposób rozmawiać z moimi rodzicami? No a więc wychylam się, patrzę, a to mój brat, który mieszka 100 metrów ode mnie i autentycznie zapomniałem, jak brzmi jego głos. No to sobie możecie wyobrazić, jak bardzo wśród świadków dba się o to, żeby te więzy rodzinne były zacieśnione. No ktoś by mógł zrzucić winę tutaj na mnie, by powiedział, no słuchaj Dawid, no ale to też, no masz brata tak blisko, to idź do niego, porozmawiaj.
No to nie jest tak. To nie jest tak. Ci, którzy są świadkami albo byli świadkami, to wiedzą, że postawiłoby się takiego swojego brata cielesnego lub siostrę w niekorzystnej takiej sytuacji, bo zaraz inni mogliby zarzucić, ale czemu ten Dawid do ciebie tak chodzi? Wiesz, że narażasz się na jakieś tam niebezpieczeństwo utraty więzi z Jehową, niebezpieczeństwo duchowe i tak dalej, różne takie bzdury. No także to nie jest tak, że ja gdzieś bym się tam wychylał i gdzieś do tego swojego rodzeństwa zaczął w jakiś sposób się zbliżać. Sorry, że tak zaciągam trochę po śląsku, no ale jakby nie było, to u nas się godo, jest ze Śląska, staram się czasami mówić, to nie do końca wychodzi, no ale to tak jest. No co jeszcze? No, odnośnie takich też fajnych spraw, które się dzieją tutaj na moim terenie, to jest to, że okazuje się, że gro braci się budzi. Jestem bardzo zaskoczony i to tak mile, że nawet co niektórzy słuchali mojego kanału. No super, się bardzo cieszę. Zresztą dowiedziałem się też, że moja rodzina także słuchała mojego kanału. I co najmniej jedna osoba z takiej bezpośredniej rodziny, ale myślę, że jeżeli ona słuchała, to być może słuchali też inni. Miałem okazję z nią rozmawiać, z tą osobą, i powiedziała mi, że efekt jest odwrotny od zamierzonego. Czyli jakby to tak przetłumaczyć na język świadkowy, to i wiara się umocniła, tak mi chciała to chyba przekazać. Ja generalnie się bardzo cieszę, że miała okazję przesłuchać i to nie jednego filmu, bo tak z kontekstu wynikało rozmowy. I pomimo tego, że ma takie odczucia, że No ten cel tych filmów, przynajmniej przeze mnie w stosunku do niej nie został osiągnięty, to jednak, jak to się mówi, to ziarno zostało zasiane i ono będzie wzrastać tak powoli, powoli, aż w końcu będzie na tyle dużą rośliną, że w tej przestrzeni, w której żyje ten mój członek rodziny, będzie już za mało, za mało miejsca właśnie na to, czego się ta osoba dowiedziała, a to, czym jest karmiona. I będzie musiała się opowiedzieć. Ale na to przyjdzie czas. Też ciekawa sytuacja, też Wam opowiem. Moja teściowa powiedziała, przekazała mi to moja małżonka. Mówi tak: czy ty słyszałaś, co ten Dawid wygaduje w internecie? Jakie on tam rzeczy mówi? Co on tam mówi na organizację? Oj, coś się z nim to porobiło. <laughs> No i moja małżonka śmieje się, bo zachowała moja małżonka taki trzeźwy umysł i pyta się swojej mamy, ale to ty słuchałaś go? A teściowa mówi, no nie słuchałam, ale tam jakaś siostra i tam mówi, jaka siostra słuchała. No ale małżonka mówi, a no to bracia, siostry słuchają takich odstępczych kanałów, ale nie, to nie wiem, czy ona słuchała, czy słyszała. No i tak się moja teściowa zaczęła trochę gubić w zeznaniach, bo widziała, że no, nie w tym kierunku rozmowa poszła, co miała iść. I małżonka jeszcze mówi takie coś, no to patrz, w taki sposób powstają plotki. Ty nie słyszałaś ani jednego wyrazu, już nie mówię o zdaniu, ani jednego wyrazu, który Dawid powiedział, a jesteś w stanie go osądzić, że on wygaduje jakieś złe rzeczy na organizację. Posłuchaj, wtedy będziesz mogła się w jakiś sposób wypowiadać. No i tak to jest właśnie w organizacji.
Ale przekaz idzie jeden. Generalnie bracia bardzo chętnie sięgają właśnie po tego typu materiały, szczególnie na YouTubie, to co jest nagrywane. I przez to wielu się budzi. Ja myślę, że przyjdzie taki moment, gdzie będzie już takie nasycenie tą wiedzą z zewnątrz o tej organizacji, że w bardzo krótkim czasie zacznie odchodzić bardzo wielu, wielu braci i sióstr z tej organizacji. Także to na pewno to przed nami w niedalekiej przyszłości. No, mnie trochę nie było, ale byli inni. I tutaj muszę przyznać, że takie kanały jak Obudźcie się, Kanał Łączności czy Zawłaszczeni przez Sektę naprawdę robią tutaj w tym polskim YouTubie, jeśli chodzi o tematykę Świadków Jehowy, bardzo dobrą robotę. A jeszcze do tego można dorzucić tutaj oczywiście Światusów i osobiście bardzo polecam te kanały, bo można bardzo dużo się dowiedzieć. Zresztą sam osobiście, można powiedzieć, regularnie słucham, jestem na bieżąco. Może nie biorę jakiegoś aktywnego udziału tam w dyskusjach, bo autentycznie nie mam na to czasu, ale bardzo, bardzo mi miło, jak pokazują się nowe filmy, mogę sobie posłuchać, mogę troszeczkę tą swoją wiedzę rozszerzyć i myślę, że Wy macie podobne zdanie w tej kwestii, także na pewno większość z Was jest na bieżąco z tymi materiałami, które się na tych kanałach pokazują. Dlatego to, że ja akurat nie nagrywałem, to na pewno no, nie zostawiłem jakiejś pustki, bo życie nie lubi pustki, zostało to wypełnione w bardzo dobry sposób, z czego się bardzo cieszę. Ja myślę, że jak się trochę zmobilizuję, coś tam nagram. Mam jakieś takie porywy momentalnie, że a dobra, coś się tam na JW.org takiego pojawiło, co by warto było skomentować. No ale jak już się mam zabrać, to przychodzą jakieś nowe tematy, nowe wyzwania i autentycznie Po prostu nie mam czasu, nie? I tyle. No. Tutaj w tym filmie, jak oglądacie też obraz, to tam staram się prezentować jakieś fotki z moich wyjazdów tegorocznych, bo tych wyjazdów było kilka, które mnie naprawdę gdzieś tak nastawiły bardzo pozytywnie do życia i faktycznie bardzo dużo z tego życia można czerpać takiego pozytywnego, tym, że poznajemy nowe miejsca, nowych ludzi, a zamykanie się właśnie w takich organizacjach, jak się było, jakimi są Świadkowie Jehowy, to jest to pozbawienie się możliwości rozwoju na wielu poziomach i takiej stagnacji. No, ja sobie nie przypominam, żeby będąc świadkiem można było, nie wiem, uprawiać przykładowo jakiś sport albo gdzieś rozwijać jakieś tam pasje, bo zawsze był problem. No Dawid, a ty nie idziesz na zbiórkę? No Dawid, ale zebranie jest. Dawid, ale my nie możemy, bo jest zgromadzenie wtedy. <laughs> I myślę, że ktoś, kto był świadkiem Jehowy albo jest, to dobrze zna właśnie tego typu uwagi kierowane pod swoim adresem ze strony najbliższych, rodziny, przyjaciół, braci, bo będąc w tej organizacji, no, ma się trochę związane ręce i nie można tak coś tam większego zaplanować, bo zawsze gdzieś te własne plany szły w kolizji z tym, co nakazywała organizacja. I nie można było nigdy robić czegoś na 100%. Jak człowiek wyzwoli się z tego wszystkiego, naprawdę wtedy dopiero poczuje, czym faktycznie jest życie, jak życie może wyglądać, ile może sprawiać przyjemności.
Nie obiecuję, że to będzie już, jeśli chodzi o jakiś film, który wrzucę, ale myślę, że teraz zimą trochę będzie tego czasu więcej, bo wiadomo, lato to gdzieś tak człowieka ciągnie, chociaż byłem teraz z zeszłego weekendu w Tatrach, także trochę też chodziłem, pomimo tego, że to już końcówka października, początek listopada, ale jednak pogoda sprzyjała i naprawdę polecam w tym okresie jechać w góry, bo jest bajecznie. Także no na razie jeszcze ten czas mam taki trochę wypełniony, ale być może jak się zrobi tak całkiem zimno, to już może tak człowieka nie będzie ciągło w różne strony i będzie można było skupić się na tym, żeby pomóc też innym, bo jakby nie było, to co nagrywałem, to w zasadzie to tak, no starałem się na tyle, ile umiem pomóc innym, wydostać się z tej organizacji, zrozumieć to, w jakiej sytuacji jesteśmy, ale też dla mnie osobiście było to takie oczyszczające. Oczyszczające i swego rodzaju tak, przechodziłem swego rodzaju taką terapię. Musiałem wiele rzeczy wyrzucić i myślę, że mi się to udało, bo te rzeczy mnie strasznie dusiły. Dusiły mnie już jak byłem świadkiem Jehowy, bo nie można było praktycznie z nikim szczerze porozmawiać. A jak już wyszedłem, no to tym bardziej no, zamknęło się grono tych w cudzysłowie przyjaciół. Zniknęła rodzina i no, było mi na samym początku bardzo, bardzo ciężko, a ten kanał jednak pozwolił gdzieś jakby oczyścić się z tych wszystkich negatywnych emocji, które we mnie były. Jeszcze chciałem powiedzieć parę słów do mojej rodziny, jeżeli będzie słuchać tego, co tutaj mówię na tym kanale. Droga rodzino, dajcie sobie powiedzieć, że to, co wy teraz robicie w stosunku do mnie, a robicie to dlatego, że tak wam dyktuje organizacja, rozbijacie własną rodzinę. Relacje, które były między nami, one zniknęły. I ja nieraz zostaję zapytany przez naszych wspólnych znajomych, ludzi z tak zwanego świata, a co tam słychać u twojego brata albo u twojej siostry? I wymieniają konkretne imiona, albo u taty, albo u mamy, albo mi mówią, a słyszałeś, że ta a ta siostra jest chora. I co ja mam powiedzieć? Ja mówię nie, nie, bo nie ma między nami relacji. Nie, bo nie rozmawiamy ze sobą. Dlaczego nie rozmawiacie ze sobą? Religia zabrania. Ludzie po prostu są w szoku. I kochana rodzino, myślę, że ja się nie muszę z tego tłumaczyć, ale to wy się będziecie tłumaczyć, dlaczego tak jest, bo nikt tego nie jest w stanie zrozumieć, że można do tego stopnia odseparować się od swoich najbliższych. Ja was bardzo zachęcam, mówię to do swojej rodziny, żebyście dobrze przeanalizowali wersety, na podstawie których żeście się ode mnie odseparowali. I przeczytajcie sobie kontekst do tych wersetów i sprawdźcie, czy można w tych wersetach znaleźć mnie. To taki apel do was. To już wszystko w tym nagraniu. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Życzę miłego dnia i do usłyszenia.